Sama nie wiem, co się stało, patrzę w lustro, siebie już nie widzę. Taką szydzę. Ja prosiłam, ty mi dałeś, wszystko mam, więc śpiewam alleluja. Nim zabierze mi to czas, czy zostanie miły? Ty nie pozwól, bym płakała, swoją dłonią ty otrzyj łezki me, łezki me, słodkie takie łezki me, łezki me, słodkie takie. Czuję, jak mnie ktoś mnie popsuł, pewna byłam, że tak kogo kochasz, wolisz oddać, zostać sam. Popsuta, miły, ty nie pozwól, bym płakała, swoją dłonią ty otrzyj łezki me, łezki me, słodkie takie łezki me, łezki me, słodkie takie. Miły, ty nie pozwól, bym płakała, niech popłyną strumieniami łezki me, łezki me, słodkie takie łezki me, łezki me, słodkie takie. Daj mi słowo, ty nie pozwól, bym płakała. Łezki me, słodkie takie, łezki me, słodkie takie. Ły, ty nie pozwól, bym płakała, swoją dłonią ty otrzyj łezki me, łezki me, słodkie takie łezki me, łezki me, słodkie takie. Ły, ty nie pozwól, bym płakała, niech popłyną strumieniami łezki me, łezki me, słodkie takie łezki me, łezki me, słodkie takie, słodkie takie, słodkie takie, słodkie takie, słodkie takie.
Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, pa pa!